Popołudnie wnet.
siedemnasta pięćdziesiąt, popołudnie wnet, a nas czeka ostatnia rozmowa. Mam nadzieję, że ta rozmowa za chwilę nastąpi.
Halo?
Chyba się uda ostatnim tchnieniem tegoż popołudnia wrócić do rozmowy z wczoraj, która została przerwana. Mam nadzieję, że tym razem sieci komórkowe pozwolą nam dojść do ostatniego pytania i ostatniej odpowiedzi. Przy telefonie doktor Martyna Wasiuta, ekspert Ośrodka Studiów Wschodnich. Dzień dobry, pani doktor.
Dzień dobry.
Wczoraj naszą rozmowę o Czechach zatrzymaliśmy w momencie, kiedy pytałem o to, jak społeczeństwo odczytuje sukces Czech w walce z koronawirusem, jak zdaniem i rządzących, i, i samego społeczeństwa, który element strategii czeskiej był najważniejszy, był kluczowy do tego, żeby nasi południowi sąsiedzi już mogli śmiało i odważnie rozmrażać gospodarkę, czy odmrażać w zasadzie.
No tutaj myślę, że jeszcze w tej chwili to trudno powiedzieć, ponieważ większość tych obostrzeń występowała jednak w pakiecie. Epidemiolodzy czescy też w dalszym ciągu obawiają się jeszcze wzrostu zachorowań na skutek dotychczasowych uwolnień. To oznacza, że raczej na przykład same maseczki w dalszym ciągu jeszcze obowiązkowe mogły być niewystarczające. Myślę też, że właściwie cały czas prowadzone są obserwacje przez służby sanitarne i Ministerstwo Zdrowia, więc raczej dopiero kiedy już ostatnie obostrzenia, czyli na przykład maseczki, zostaną zniesione, wtedy będzie można więcej powiedzieć na temat tego, co w znacznej mierze najbardziej chroniło Czechów przed szerzeniem się wirusa, tak?
To, żebyśmy jeszcze połączyli poprzednią rozmowę z wczoraj z dzisiaj, bo być może jest taki radiosłuchacz, który nie słuchał nas wczoraj, a słucha nas dzisiaj.
Mhm.
Czechy to państwo, które zdaje się najlepiej w Unii Europejskiej poradziło sobie z koronawirusem. Państwo, które już od kilkunastu, od, od kilku tygodni prowadzi powolne kolejne kroki do odmrożenia i gospodarki, życia społecznego. Teraz jest decyzja o otwarciu ogródków piwnych z pewnymi restrykcjami sanitarnymi, rzecz jasna, no ale też zapowiedź chociażby zniesienia maseczek obowiązkowych, które Czesi zaczęli nosić dwunastego marca, o ile pamięć mnie nie myli.
Mhm. Tak, na dwudziestego piątego maja właśnie zapowiedziano zniesienie obowiązku noszenia maseczek, ale tylko na otwartej przestrzeni, tak, na świeżym powietrzu i również przy zachowaniu odległo- bezpiecznej odległości, tak. W dalszym ciągu jeszcze trzeba będzie co najmniej do, do chyba połowy czerwca bodajże nosić maseczki w pomieszczeniach zamkniętych, w pojazdach komunikacji miejskiej Również maseczki będą nadal obowiązkowe. Ministerstwo Zdrowia też ma plan, jeszcze nie znamy tutaj szczegółów, żeby skupić się bardziej na takich zagrożonych regionach, czyli tam, gdzie są największe ogniska zachorowań. Nie można wykluczyć właśnie też, że te maseczki będą obowiązkowe właśnie w pewnych lokalizacjach czy, czy też instytucjach, gdzie to największe ryzyko jeszcze występuje, na korzyść właśnie tych szerszych pozostałej części kraju.
Temat, którego wczoraj nie poruszyliśmy prawie w ogóle, a który jest istotny albo najistotniejszym elementem kryzysu koronawirusowego, czyli gospodarka. Czy już mamy jakieś wyniki, wskaźniki czy przewidywania, jaka będzie gospodarka Czech, kiedy się wybudzi, bo to może być także dla Polski bardzo istotny taki poligon doświadczalny, w jakim stanie się obudzimy za kilka tygodni, kiedy wszyscy już wrócimy pewnie mniej lub bardziej normalnie do pracy.
Mhm. No tutaj akurat nie jestem, że tak powiem, ekspertem od gospodarki, natomiast pierwsze informacje, które udaje mi się zaobserwować, to takie, że no niestety po wyjściu z tego stanu alarmowego w Czechach będzie wzrost bezrobocia i tutaj już nawet minister pracy podała pierwsze dane, że w kwietniu ta stopa bezrobocia wzrosła do trzech i pół procenta. Części pracodawców nie udało się utrzymać pracowników w trakcie tej epidemii, więc doszło do zwolnień. Wśród nich były również firmy należące do koncernu premiera Babisza. Wiadomo też, że kilkanaście tysięcy osób na samozatrudnieniu musiało przerwać swoją działalność gospodarczą i to jeszcze w marcu. I jest to duży wzrost w porównaniu z przerwaniem działalności gospodarczej rok temu, w tym samym okresie, tak, o jedną czwartą. Więc te widać pierwsze efekty. No, oznacza to też, że dla niektórych powrót do ulubionej knajpy czy, czy fryzjera lub kosmetyczki po zniesieniu obostrzeń będzie właściwie niemożliwy, bo po prostu te y, firmy nie przetrwały i zwyczajnie się zamknęły. Tutaj rząd oczywiście stosował pakiety i w dalszym ciągu stosuje różne formy wsparcia, tak, dopłaty do wynagrodzeń czy nieoprocentowane kredyty, no ale część też przedsiębiorstw nie spełniała kryteriów albo te procedury biurokratyczne się wydłużały, więc nie wszystkim się, nie wszyscy zdążyli, nie wszystkim się powiodło.
Z drugiej strony zawsze mówiono, mówiono od pewnego czasu, że Czechy to kraj bez bezrobocia, to, że Czechy to jest europejski fenomen, gdzie w zasadzie udało się tą plagę wieku dwudziestego, wieku dziewiętnastego, tą plagę kapitalizmu niemalże całkowicie wyrugować, to zawsze od, zawsze znowuż od kilku lat, czyli dla wielu osób od zawsze Czechy były na pierwszym miejscu, jeżeli chodzi o najniższy poziom bezrobocia w Unii Europejskiej.
Mhm.
To da się utrzymać, czy teraz nagle ta doskonała, ten doskonały czeski rynek pracy się rozhermetyzuje?
Rzeczywiście ta stopa bezrobocia dwa procent była najniższa w Unii Europejskiej i ona wynikała też z wielu czynników. Prędzej czy później zaczęłaby rosnąć, natomiast w tej chwili rzeczywiście tutaj prognozy Ministerstwa Finansów przewidują wzrost z dwóch procent właśnie w dwa tysiące dziewiętnastym roku nawet do czterech procent w dwa tysiące dwudziestym i być może późniejszego spadku w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Tutaj no, to są na razie prognozy. Sytuacja cały czas jest dynamiczna. Też czeski Urząd Statystyczny podaje, że w samym marcu, za który właśnie już te dane zostały zebrane, produkcja w przemyśle spadła. Ona spadła mniej więcej o dziesięć procent i jedną z przyczyn tego ograniczenia produkcji były zamknięte fabryki samochodów, tak? Bo w Czechach, jak wiemy, mieszczą się fabryki Skody, tak, Hyundai'a czy Toyoty. No i właśnie tutaj z tych danych marcowych wynika, że wyprodukowano w samym marcu o dwadzieścia pięć procent mniej aut, w związku z czym należy się spodziewać jeszcze gorszych wyników w kwietniu, kiedy przez cały miesiąc te fabryki były zamknięte. To są też właśnie jedni z większych przedsiębiorców, którzy zatrudniają pracowników, tak? To są jedni z największych pracodawców.
Pracodawca.
Mhm.
A z drugiej strony też jest już temat na inną dyskusję, na ile Czechy są uzależnione od rynku niemieckiego i na ile to teraz będzie, tak jak przez parę lat czy wiele lat było to sprężyną napędzającą Niemiec, czeską gospodarkę, to zaangażowanie czy powiązanie z Niemcami, tak teraz może się dziać odwrotnie, może być to hamulcem dla odbijania się po kryzysie koronawirusowym. To jeszcze na koniec bym to temat na inną debatę, a na naszą rozmowę zakończę pytaniem o ocenę działań Unii Europejskiej w Czechach nad Wełtawą, jak Czesi postrzegają wspólnotę, bo są kraje, gdzie, gdzie ten kryzys bardzo mocno się odbił na postrzeganiu Unii Europejskiej, Hiszpania, Włochy szczególnie. W Czechach jest taka dyskusja, czy w ogóle nie, się nie odbyła, nie, nie była elementem debaty publicznej?
Mm, oczywiście ta dyskusja cały czas przebiega i tutaj akurat brakuje jeszcze badań na temat społecznej oceny działań Unii Europejskiej. Natomiast myślę, że jeśli by takowe się pojawiły, to byłyby one uzależnione raczej od poglądów politycznych Czechów. Tutaj myślę, że bardziej krytyczni byliby wyborcy właśnie rządowej partii ANO, a bardziej przychylni wyborcy niektórych ugrupowań opozycji. No tutaj rząd kreuje się na pioniera walki z epidemią koronawirusa. Większość zasług przypisuje sobie, deprecjonując też pomoc Unii Europejskiej, mówiąc na przykład, że te pieniądze i tak się Czechom należały, zanim jeszcze doszło do epidemii, tak? Natomiast część opozycji podkreśli, że rząd szerzy chaos, wytknie mu błędy, powołując się na jakieś zagraniczne wzorce, na przykład niemieckie, jeśli chodzi o radzenie sobie z biurokracją, czy nawet większymi dopłatami dla przedsiębiorców w ramach pomocy na likwidację skutków koronawirusa. Dziś na przykład też pojawił się artykuł o tym, że minister finansów Alena Schillerová uczestniczy w wideokonferencjach ministrów finansów państw unijnych, gdzie dyskutuje się o podziale tych środków na walkę ze gospodarczymi skutkami pandemii i tym samym, że działa ona na niekorzyść Czech. Pokazuje to, że jednak dostrzega się i podkreśla tę potrzebę zapobiegania, zabiegania o unijne środki. Także jak wspomniałam, no, wydaje mi się, że ocena wsparcia tutaj będzie zależała od poglądów politycznych. Nie rozciągałabym jakoś jednej oceny na, na wszystkich Czechów. One są dość zróżnicowane, tak jak zresztą scena polityczna w Czechach aktualnie.
Powiedziała doktor Martyna Wasiuta, ekspert Ośrodka Studiów Wschodnich. Dziękuję bardzo za rozmowę i do usłyszenia.
Do widzenia.